Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa w ogrodzie. Zapraszam do filmiku o szczypiorku. Tutaj widzicie, mam przycięty szczypiorek już tak późną jesienią, ale dalej zaczyna puszczać.
Mówiła w tym tygodniu.
Pokażę Wam, czym się różni zwykły szczypiorek, taki zwykły, standardowy zielony szczypiorek. Mówię o typowym szczypiorku, nie o, cebul- o szczypiorku z cebulki czy z czosnku, tylko o zwykłym szczypiorku. Jak poznać, jaki macie? Tutaj ten, co mi kwitnie, jest szczypiorek czosnkowy. Główna różnica w zakwitnięciu, ten ma całkiem inne kwiaty i białe. Więc widzicie, szczypiorki mają różne kwiaty. Ten ma białe, ten zwykły ma takie fioletowe. No wiadomo, w smaku też trochę poznacie, troszkę czosnkiem, ale czosnkowy ma płaskie liście.
Powolutku. Ślimak.
Jeśli byście gdzieś kupywali czy coś sadzonkę szczypiorku, zobaczcie, czy ma okrągłe liście. Widzicie, zwykły po lewej ma okrągłe, a czosnkowy ma takie płaskie.
Widziałeś to, Mati? Słyszysz?
Nie widać tego za bardzo, ale o, ten jest taki cieniutki, widzicie? Z tej strony szerszy, a z tej jest cieniutki i to jest czosnkowy szczypiorek. Taka jest właśnie różnica między szczypiorkami.
Dawidku, Dawidku.
No jak jest młodziutki, albo jak jest przycięty na przykład, to nie bardzo poznacie w sumie po liściach i po zapachu.
Dawidku, a zobacz, Dawid.
No liście w sumie nie...
Halo, Dawidku, chodź do mamusi.
Teraz wam nie powiem, czy jak jest ścięty, to też jest chyba taki bardziej płaski.
Chodź, coś pokażę. Chodź zobaczyć, co tu jest.
Tutaj nasionka. Myślę, że te nasionka mi się wysują i się pewnie coś wysieje. No zobaczymy, czy się z tego coś wysieje, czy nie. To będę później rozsadzał. No i tak, takim sposobem właśnie ja też poznaję szczypiorki, które się mi wysieją.
Co to jest? Tam coś jest. Coś jest.
Są dwa obok siebie.
Ślimak.
I one jak się mi wysują, to później co to jest za szczypiorek, czy taki, czy taki.
Roślina?
No. No i wtedy poznaję, wtedy sadzonki sobie mogę zrobić, rozsadzić.
Młatyś.
Ale no, ja go, mnie, mi w sumie wystarcza tyle.
Młatyś, ślimaku. Idź sobie.
Jak ktoś jakiś znajomy chce sadzoneczki,
Weźmy go przepuść. Ale zaraz
to tam y, za parę groszy, no wiadomo, to co poświęcę swój czas, to mogę mu dać, zrobię mu parę sadzonek, jak ktoś chce.
Dziadek, go trzasłeś?
I teraz tak,
Schowam.
będziemy robić sadzonki, ale nie z nasion, tylko tutaj z takiego gotowego, rosnącego krzaczka. Bo on taki zagęszczający jest i muszę mu tak roz za kiedy zrobić miejsce, żeby tutaj więcej mógł młodych się fajnie roz, rozrostywać.
Dalej, zobacz, zobacz.
No i tak, ukopałem troszkę. No nie umiałem sobie poradzić jedną ręką, więc to jest to dosyć ciężko wykopać.
Umyj go jeszcze, polej go jeszcze wodą.
Jest mocno ukorzenione.
Widzicie, takich korzonek jest pełno,
Boże, taki umyty.
ale nie musicie tego dużo urywać.
Czekaj, nie, nie wkładaj tam rączki, bo się nie zaciągnie.
Na praktycznie z jednego takiego czegoś, jak tutaj patrzycie, już macie sadzonkę.
Ale to pachnie nim.
Tylko wiadomo, no to zajmie więcej czasu niż z jednego, potem zaś wyrośnie następny, zaś następny takiej cebulki.
No.
Te cebulki po czasie się rozrostują, ale jak ich dacie więcej, na przykład z pięć sześć, no to po już pierwszym roku już taka malutki kopczyk się tworzy, już, już wyrasta na przykład sześć tych włosków już jest u góry, to już tego, tego zielonego troszkę jest.
Myjesz go? Puste! Kto to wylał? To ci dopiero. Sam to jesz?
I jak obcinacie ten zielony właśnie, no to ten korzeń idzie, ten, ten szczypiorek rośnie na korzeń, korzenia się rozrostuje, a jak zostawiacie liście, że on zakwita, no to te cebulki na dole za bardzo się nie rozrostują, bo wszystko idzie na łodygę, na te kwiaty, żeby wytworzyć te kwiaty i zarodniki
No. Powolutku. Nie lej po sobie, tylko lej po wszystkich innych. A ty masz mokry rękawek coraz bardziej, zaraz będziesz musiał iść do domu.
poprzez nasiona.
A tak w ogóle, która jest godzina, nie wiesz?
A jak ucinacie, no to on się rozrostuje właśnie poprzez cebulki.
Koło piątej może będzie.
Cebulki wypuszczają takie
Po.
Po piątej?
drugie obok, tak się jakby rozdwojały. Wypuszczają drugą cebulkę obok, no i przybywa.
piętnaście do piątej.
I temu to się tak bardzo zagęszcza, aż powiem tak, zdarza się, że on się po prostu nawet wytraci, ten szczypiorek, tak się zagęści, że po prostu nie ma ziemi i te cebulki albo uschną, albo po prostu, no nie wiem, nie mają pokarmu, nie mają gdzie rosnąć i padają.
Zobacz, idzie ślimak. Ślimak, ślimak, pokaż rogi, sera na pierogi. Polałeś go i się schował. Zobacz. Kuku zrobił. Zobacz, oczy się schowałem.
Więc ja sobie co jakiś czas po prostu obkopuję dookoła, troszkę urywam,
Gdzie? Pokaż tatowi, co tu jest.
żeby jak mi się chociaż ze środka wytraci, to żeby były na zewnątrz młode sadzonki.
Chodź, tata
Tutaj mamy już to wszystko poprzerywane, poprzerzedzane, no tego wywaliłem. Ale wydaje się taka duża kupa tego, o, praktycznie tak jedną trzecią, że tego wyrył. Tutaj będzie miało fajnie miejsce na rozrostywanie się. No a z tego będziemy robić sobie sadzonki. Nie ma dużej te techniki. Tutaj to musi być urwane. Powiem tak, no lepiej, żeby nie było za dużo tego zielonego, ale jeżeli utniecie całkowicie to zielone, no to te sadzonki się wam nie złapią. Tak, żeby miało, nie wiem, obstawiam pięć do dziesięciu centymetrów. Najlepiej uciąć, skrócić, żeby było troszkę przycięte, ale żeby też nie było takie, takie zbyt małe. Tutaj sobie namieszałem ziemię jakąś z kompostem, jakiejś tam takiej no z resztkami kory chyba takiego, wszystko co miałem pomieszałem, bo jak wiecie, no u mnie ziemia to nie jest za dobra, więc ta czysta z pola nie bardzo się nadaje do sadzonek, bo jak wyschnie, to się zbija jak kamień.
Więc stąd bierzemy tak. Do doniczek pakujemy na dół tak jedną trzecią, nawet można powiedzieć, można połowę tej doniczki dać, bo ten szczypiorek głównie idzie w dół. Jeżeli posadzicie go zbyt nisko, te korzenie momentalnie wyjdą. Ja powiem, po tygodniu wychodzą mi z doniczki. Po posadzeniu, po tygodniu wychodzą mi dołem z doniczki. Tak rośnie szczypiorek. Ale jest fajne, że ten szczypiorek ja kładę doniczki po prostu na ziemię, obsypuję je tak troszkę, żeby się nie poprzewracały i zostawiam. I ten szczypiorek przechodzi sobie przez doniczkę i łapie się dna. I nawet jeżeli ja nie podleję doniczek, to szczypiorek mi przetrzyma bez niczego, bo on sobie ciągnie z dołu. Do doniczki cztery, pięć, do sześciu, tak, żeby coś było. Jak dacie więcej, chcecie od razu większe sadzonki, możecie dać więcej, ale to zależy od tego, jak długo ich będziecie trzymać w donicy. Po prostu one muszą mieć miejsce, żeby rosły. No i tak. Tutaj mamy już posadzone. No powiem tak, no jak widzicie, nie wygląda to tak za specjalnie, takie poobcinane, takie poszczampione, malutkie coś, ale to jest pełnowartościowa sadzoneczka. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby mi któraś sadzonka tak robiona padła. No nie wiem, robiłem już ich kilka, nie wiem, z pięćdziesiąt, dwadzieścia, pięćdziesiąt może i żadna mi nie padła. Wszystkie się przyjęły takim sposobem robione. Z nasionek wysadzałem tylko, tylko te, ten mój, ten mój pierwszy, co jest, jest chyba wysadzony z nasionek. Ten czosnkowy i ten jest wysadzony z nasionek. Tu mam jakieś wiadereczko od syna, więc podlejemy nim troszkę. Trzeba dość mocno podlać, najlepiej żeby to przelało, żeby ta ziemia docisła się do tej sadzonki, żeby nie była luźno, żeby docisła się do tych korzeni, więc mocno podlać, najlepiej zostawić sobie troszkę miejsca w doniczce, żeby tej wody szło nalać, bo jak nasujecie do pełna, to nie będziecie umieć później podlać, będzie wam woda uciekać, a tak woda się fajnie zbiera, podlać. No i takie sadzonki można sobie gdzieś odstawić. Można je troszkę tak w osłonięte miejsce, żeby nie było na pełnym słońcu na, na początku, żeby nie wysuszało za szybko. W osłoniętym miejscu zostawić i mamy gotowe sadzonki do rozdania, do sprzedaży, gdzie tam chcecie. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć Wam!